Jakie są Twoje wrażenia po dzisiejszym wydarzeniu?
Ojejku, no myślę, że było super, naprawdę ludzie z Bradford. Myślę, że przy licytacji, przy ilości osób, jaka tu była dzisiaj, to naprawdę no
Czy można przyznać, że byli hojni?
byli bardzo hojni, naprawdę byli bardzo hojni. Myślę, że licytacje przebiegały świetnie, walczyli.
Jaka padła właśnie rekordowa suma wylicytowania jednego przedmiotu?
To było 210 funtów i to była reklama na Wyspa TV.
Wow, proszę Państwa, pięknie, fantastycznie.
Super, no tak.
Również jesteśmy naprawdę zachwyceni. A kto tutaj był odpowiedzialny za artystów, za zespoły?
No myślę, że generalnie my wszyscy, każdy musiał, to by trzeba było chyba z Danielem porozmawiać, ze szefem sztabu, bo <laughs> on zbierał na nas to zwalił, aha.
Kto wybierał? Kto wybierał? A, on zwalił to na was. Tak, tak.
No nie, my bardziej, to może inne dziewczyny, <laughs> może nie miał mnie na myśli.
Czyli powiedział, że dziewczyny. Aha. Bo ja chciałam tutaj właśnie podkreślić, że byli niesamowicie gustownie dobrani, jeżeli chodzi o rodzaj muzyki i w ogóle.
A to prawda.
I byli naprawdę tak profesjonalni. Oni wszyscy tak pięknie na naszym nagraniu wyglądają.
Tak, o super, no to fajnie.
Także myślę, że wy też jesteście bardzo zadowoleni.
Jak najbardziej, oczywiście, bardzo jesteśmy zadowoleni. No to był świetny dzień.
A są plany już na przyszły rok?
Nic mi nie wiadomo, ale mam nadzieję, że Daniel się zgodzi na kolejną organizację.
No, powiedział, że tak.
Powiedział, że tak, a no to super, no to świetnie.
<laughs>
No to jak on się zgadza, no to my w to wchodzimy oczywiście, no będziemy mu dalej pomagać.
Czyli zapraszamy wszystkich.
Oczywiście zapraszamy wszystkich za rok, no.
Do Bradford.
Do Bradford jak najbardziej. <laughs>
Jeszcze nie wiadomo, gdzie to może być. Czy to będzie to samo miejsce, tak?
Nie wiemy, no to jest jeszcze taka długo odległa data, że nie jesteśmy w stanie tego określić, ale jak najbardziej.
My również dziękujemy bardzo za zaproszenie.
I zapraszamy Was również za rok.
Fantastycznie, dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękujemy bardzo, dziękuję.